Dominik Woźniak, M M A kropka P L. Jesteśmy na media treningu przed K S W trzydzieści siedem. Ze mną Filip Wolański. Filip, y, widziałem popis swoich umiejętności, chyba forma taka jak należy.
Tak jest. Dzie- Witam wszystkich przede wszystkim. E, wszystkich przede wszystkim. <laughs> Witam wszystkich.
To się zrymowało.
Witam wszystkich. E, no tak, jest dwa tygodnie do walki. E, forma jest dobra, ale nie chcę tutaj, mówię, za dużo też rozmawiać. Już wcześniej mówiłem na temat formy, bo ostatnio mówiłem, że będzie mega ekstra, super, super. Wyszło jak wyszło. E, mówię, dostałem wpierdziel przysłowiowy, e, dzięki temu zobaczyłem, co jest nie tak, zmieniłem troszeczkę w swoich przygotowaniach kilka rzeczy. Nawiązałem współpracę z trenerem takim tutaj od odżywienia, Marcinem Burtanem, który naprawdę, muszę powiedzieć, że robi mega, mega robotę. No i czuję się co? No czuję się dobrze. trzeciego grudnia ma być.
A widać, wszyscy troszkę przymęczeni tak jeszcze, nie? Bo to zbijanie...
No wiadomo, to, to już jest bardziej tak, że chce się już zjeść, już żeby już, żeby już było to, to już po ważeniu i...
Już mam przygotowane żelki dla ciebie.
Tak? A ja widzisz akurat...
Soki owocowe.
<clears throat> Naprawdę?
No.
To zjem, ale w niedzielę. Bo się trochę pozmieniało yy, i, i, i nie ma, nie ma McDonalda, nie ma, jest, jest jedzenie, jest inaczej.
Nie ma McDonalda.
I mówię, zaufałem Marcinowi w stu procentach, widzę, że to działa, widzę po sobie, widzę, ile mam energii do treningu, widzę, że ta waga schodzi, a ja nie jestem zmęczony, więc yy, tak niech tak będzie, niech tak zostanie.
Yy, o samych przygotowaniach. Widziałem Grappling Kraków. Yy, twój trener wyjeżdżał do Poznania. Ciebie tam nie widziałem chyba. Yy, aha.
Byłem raz, byłem, byliśmy w, w przed K S W.
Aha, no byliśmy, tak, ale raz tylko byłeś, prawda?
Przed K S W, tak, raz byłem, raz byłem, yy, raz byłem, yy, <laughs> cały czas to samo.
Mhm.
Yy, raz, raz byłem, yy, no wiadomo, przygotowywałem się, no bo nazwisk było kilka do tej walki, yy, więc ale zapasy przygotowywałem, yy, znaczy zawsze jak jest szansa, to jadę do Poznania, bo Bartosz Dobicki ma na, yy, tutaj współpracujemy z Bartoszem Dobickim, ma na nas bardzo dobry wpływ, bardzo fajnie nas yy, gdzieś tam uczy tego, tych zapasów pod M M A, więc na pewno to na marne nie pójdzie.
Właśnie, jak to jest przygotowywać się do walki, nie znając do ostatniej chwili przeciwnika?
No mówię, ja tych nazwisk miałem kilka, więc to się zmieniało kilkakrotnie i kilkukrotnie zmieniałem różnie.
Tak. Co tam się dzieje?
<laughs> Różnie. Dużo atrakcji jest. Zmieniali się, sparingi robiłem raz takie, raz takie, raz, raz siakie, a w pewnym momencie pomyślałem, mówię, wiesz co, jedź tak jak ma, tak jak, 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 jak jedziesz, róbmy to od początku do końca, nie znając rywala, tak żeby było dobrze, tak, czyli przekrojowo. No i tak się przygotowałem.
Mhm. Łukasz Rajewski, yy, zaskakująca trochę decyzja chyba.
No, Co ja mam tutaj do, dużo do powiedzenia? No tak organizacja zdecydowała, ja nie wybrzydzam, w sensie takim, że jak kogoś mnie proponują, no to ja walczę, chcę walczyć, chciałem walczyć na tej gali, cieszę się, że się znalazło dla mnie miejsce. Jest rywal taki, trzeba go pokonać i iść dalej.
No, dla Łukasza bardzo dużo do e, zyskania, dla ciebie bardzo dużo do stracenia jednak, prawda? A na tym poziomie, no to jest, może zdarzyć się wszystko, prawda? Nie ukrywaj.
Oczywiście tak, no to umówmy się, że Łukasz to już nie jest typowo stójkowy zawodnik, więc, więc trzeba być czujnym, ale mówię, no to jest kolejna przeszkoda na mojej drodze po, po pas. Troszeczkę moja droga się wydłużyła, ale, ale spokojnie, wytrwale dążę do, do celu i, i na pewno nic mi w, nie będzie w stanie przeszkodzić w tym, żeby w końcu był na szczycie.
E, druga walka dla K S W, no i jest e, Kraków Arena przed własną publicznością.
No i jest, jest Kraków Arena, jest tak samo, tak samo, jest tak samo e, duża hala, albo trochę większa niż w Ergo Arenie, więc jakby przyzwyczajony już będę, <laughs> ale tyle fajnie, że na miejscu, że nie trzeba nigdzie jeździć.
No chyba w grapplingu było dwieście biletów i w stryku palcem i wszystko poszło.
Wszystko poszło od razu. Trzy dni, tak jest. Bardzo duże zainteresowanie u nas w klubie, w ogóle w mieście, więc no cieszę się, mam nadzieję, że będzie głośny doping, że nam pomogą ściany i dwa zero będzie dla grapplingu tej nocy.
Właśnie, jak to w ogóle jest, bo <clears throat> twój trener jest też e, e, jakby no walczy na tej gali. Musicie to jakoś pogodzić, prawda? No bo jest jakieś tam przepalenie, różne rzeczy.
Tak jest.
Ostatnio też tak było, ale jakoś chyba nie pytałem cię nawet o to.
Ostatnio też tak było, właśnie wiadomo, że fajniej by było dla nas lepiej, jakbyśmy walczyli na innych galach, ale jest tak, a nie inaczej. Trzeba sobie z tym jakoś radzić. Na tyle mamy fajnie zgrany team już, że y, są osoby do narożnika do mnie, są do Łukasza. Wiadomo, ja jeżeli y, pozwoli mi na to wszystko, to po walce będę ja do Łukasza też wychodził, tak jak Łukasz ostatnio wychodził do mnie. Y, będziemy, będziemy tak robić, żeby wszystko było dobrze. Natomiast są osoby odpowiedzialne u nas y, za, za rozgrzewanie nas. To, to naprawdę są takie rzeczy, które już robimy po tysiące razy, znamy się, więc o to nie ma problemu.
Był tam, gdzieś przewijał się wręcz, wszyscy byli pewni, że będziesz walczył z Anzorem Azjewem. Myślisz, że czemu nie walczy? Bo pojawiły się pogłoski, że, że zawiesza karierę, jednak menadżer powiedział, że nie. No, jak myślisz?
Nie mam pojęcia, co tam się dzieje. Ja też sam myślałem, bo mówię, to analogicznie tak wynikało z tego, że to będzie taka walka. Nie mam pojęcia, nie wchodzę jakby w, głębo, w głębiej w te rzeczy, bo szczerze mówiąc interesuje mnie tylko to, co jest związane ze mną, z naszym klubem, z moim trenerem, tak, tak nie zagłębiam się nawet, nie zaprzedam sobie tym głowy. Jest taki rywal, a nie inny i trzeba się na nim skupić.
Ostatnie pytanie na koniec, bo to też taki, e, taka sprawa w sumie chyba, na, Przez którą twoi trenerzy byli źli na ciebie, że ty y, trochę się upasłeś chyba przed tą walką z y, zombie i y, ten problem w klatce to był y, problem właśnie taki, że ci y, od, y, prąd odcięło troszkę, prawda?
Oj tak. To znaczy ja nie, ja nie, nie to, że się upasłem, bo byłem w Tajlandii i tam już, i tam już utrzymywałem, tak, troszeczkę wyższą wagę miałem, ja dzisiaj mam mniej chyba niż wtedy, jak byłem na dzień przed ważeniem.
Ale wagę utrzymywałeś większą, prawda?
Ale to wszystko właśnie dzięki temu, że inaczej, teraz mówię, dostałem w pierdziel, wiem, co zrobiłem źle i, i myślałem wtedy, że będzie super dobrze, jak będę zbijał tyle, ile tam zbijałem z wody. Okazało się, że tego zdrowia zabrakło, na pewno przez to, że się przemęczyłem. No i tyle, no trzeba czasami zrobić błąd, żeby, żeby się, żeby otworzyć oczy i już więcej go nie popełnię.
Y, I będąc jeszcze tutaj, no grzechem byłoby nie zapytać cię, y, no to takie pytanie powinno być po walce, ale zadam je przed. Y, jakie w ogóle masz oczekiwania? Czy myślisz, że y, po tej walce z Łukaszem Rajewskim jesteś w stanie, czy, czy chciałbyś zmierzyć się z kimś y, z przegranej walki y, zombie Kornik, rewanż z Kornikiem lub y, walka, znaczy rewanż zombie lub y, walka z Kornikiem?
To znaczy u nas w kategorii jest kilka osób, nie? Jest jeszcze Kleber, który teraz wygrał, jest Leszek Krakowski, no, który przegrał.
Tak. No ale on się jeszcze nie zdecydował, czy będzie w tej kategorii. Z tego co wiem.
Kto?
Leszek Krakowski.
Leszek? Aha, a to nawet nie wiedziałem. To znaczy, ja tak jak mówię, nigdy nie wybieram, nie wybrzydzam, bo też jakby K S W na to nie zezwala, <laughs> ponieważ chcesz się bić, to się bijesz, tak?
Dokładnie.
Dostajesz zawodnika. Także moje życzenia mogą być yy, takie, że chciałbym walczyć z zawodnikami, którzy będą mnie zbliżali do walki o...
Mhm. Super. Dziękuję bardzo. Na koniec oczywiście tradycyjnie pozdrowienia.
Tak jest. Pozdrowienia dla wszystkich sponsorów. Mówię, nie będę teraz wymieniał, bo jest ich wielu, ale dziękuję wam serdecznie, że mnie wspieracie, pomagacie mi w przygotowaniach. Wszystkim sparring partnerom, trenerom, którzy, rodzinie, która teraz też jakby nasze te humory na ostatnie dni przeżywa i daje radę. Także przepraszam was za czasami, czasami jestem, jestem gdzieś tam może już, już poddenerwowany, ale to mówię, brak tego, tego pełnego jedzenia.
Są bardzo, bardzo humor.
I pozdrawiam wszystkich fanów, tym, którzy będą trzymać za nas kciuki, piona.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.